Na ten dzień, dlatego że kręciliśmy parę lat temu i tak naprawdę już nie mogłam się doczekać.
Witam serdecznie wszystkich widzów mojego kanału Elizabeth Asory, Weronika Rosati. Witam ciebie serdecznie.
Dziękuję.
Elizabeth Taylor.
Chciałeś powiedzieć Elizabeth Taylor. Przez chwilę mi się miło zrobiło.
Tak, chciałem. Ale o to chodziło, ważny, ważny jest efekt.
Okej.
Po warunkach, czy Lech po prostu do ciebie zadzwonił, Weroniko, wyglądasz jak Elizabeth Taylor z Kleopatry, biorę cię.
No właśnie stwierdził, że nie wyglądam jak Elizabeth Taylor z Kleopatry.
Jak to?
Za chuda jest.
Jak? Za chuda?
Tak, ale przytyłam do roli.
Ile? Ja mogę ci oddać, bo ja ważę za dużo. O.
Już do tej pory schudłam, bo to było cztery lata temu.
Okej, dobra, powiedz mi, dużo jest ciebie na ekranie, bo akurat kierujemy tę rozmowę do ludzi, którzy jeszcze nie widzieli. Bo ja film oglądałem, więc nie chcę im jeszcze zajawiać.
E, wiesz co, ja nie liczę ani swojego, ani innych aktorów czasu na ekranie. Ja tylko liczę, czy wartościowo stworzyli rolę, czy nie.
Okej, dobrze, dużo się u ciebie dzieje filmowo, cały czas, patrzę na twój Instagram, filmy, plany, powiedz mi, gdzie cię można zobaczyć, bo wiem, że grasz w filmie, który już otrzymał dużo nagród, a nie chciałbym się pomylić nazwę, więc wolałbym, żebyś to ty powiedziała naszym widzom.
It's Not Over. Film nazywa się It's Not Over i będzie dostępny w Polsce od dwudziestego dziewiątego października na wszystkich platformach.
It's not over. A, czyli to będzie po serwis streamingowy od razu, nie, nie do kin.
Tak, tak.
A powiedz mi, bo u ciebie się...
Mało filmów trafia do kin, więc aż jestem w szoku, że tu jesteśmy.
No to dlatego jesteśmy, dlatego ro- rozmawiamy. Powiedz mi, kino gatunkowe to twoje drugie imię, bo właśnie widzę, thriller psychologiczny, dramaty.
Tak. Ja kieruję się tylko i wyłącznie dobrą rolą, dobrą postacią.
A czym jest dobra rola dla Weroniki Rosati? O! Że dostajesz scenariusz, mówisz, dobra rola, chciałem powiedzieć zajebista.
Wiesz co, taka, która jest przede wszystkim e, zupełnie inna ode mnie samej, ale też w której odnajduję jakąś cząstkę siebie, żebym mogła rozumieć postać i jest skomplikowana, po prostu.
Okej, powiedz mi, to prawda, że córka Elizabeth, a pies Taylor?
Prawda.
I Taylor, jaka, jaka to jest rasa? To jest mieszanie, czy to jest...
York.
York!
Natomiast Elizabeth Taylor miała psa Yorka, który mają na imię Teresa, czyli tak jak moja mama.
Natomiast... Jezu, i się wszystko dzieje. I powiedz mi, mama już ogląda...
Wszystko zostaje w rodzinie.
Rodzice już oglądali ten film? I jak oceniają?
Widzieli, tak?
Czy rzeczywiście Jezu, Elizabeth?
Ba- nie podoba... Nie, nie, no moi rodzice, no, to jest chyba komplement, bo powiedzieli, że bardziej jakby weszli w film, a nie zwracali na to uwagi, czy ja gram Elizabeth Taylor.
Okej, Elizabeth chce podążać swoimi śladami. Wiem, że ma muzyczny słuch.
Nie, nie, ja powiedziałam tylko, że na razie mi poinformowała, jak ją zapytałam raz, że chce być aktorką, ale mam nadzieję, że to się zmieni.
Ale ma podobno słuch muzyczny.
Ma bardzo dobre.
To słuchajcie, to będzie ciekawy duet. Weronika Rosati, Elizabeth Rosati. Będzie się działo. Dziękuję za rozmowę.
Ale ja nie będę śpiewać, żeby była jasność.
No to będziesz wyglądać, a córka będzie śpiewać.
Ale ona też wygląda.
No to będziecie wyglądać, śpiewać i będzie się działo. Weronika Rosati, dzięki za rozmowę.
Dzięki.